No, do niektórych ludzi z mniejszą wyobraźnią mogą nie trafiać takie argumenty. Jaki mandat może przysługiwać za jazdę bez pasu?
Ja pani powiem, mandat może być w wysokości stu pięćdziesięciu złotych, ale może też być skierowany wniosek do sądu i za to może grozić nawet kara grzywny do pięciu tysięcy złotych. Ale to nie chodzi o to, żeby straszyć tych kierowców, tych pasażerów mandatami karnymi. Jeżeli chcesz być piękny, młody, uśmiechnięty, chcesz codziennie patrzeć w lustro i cieszyć się własną twarzą, gorąca prośba, zapinaj pasy bezpieczeństwa, bo w sytuacji, gdy jedziesz samochodem i nie masz zapiętych pasów i uderzysz w szybę, uderzysz w zagłówek, e, zniszczysz sobie, mówiąc wulgarnie, pokancerujesz sobie tą twarz, to bardzo często jest to dowód, jest to, jest to spowodowane tym, że nie wykonałeś tej prostej, nieskomplikowanej, przewidzianej przez przepisy prawa czynności, jaką, jaką jest zapięcie pasów bezpieczeństwa. A więc tutaj ja nie chcę moralizować, ja nie chcę straszyć, ale prawidłowo zapięty pas bezpieczeństwa ratuje nasze życie.